Cześć, witam Was serdecznie na kanale Porady Instruktora Nauki Jazdy. Dzisiaj temat związany z finansami osobistymi, a dokładnie, słuchajcie, z wakacjami. Spróbujemy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy warto wydać na wakacje 5000 zł. Uśredniając dzisiejsze ceny wakacji tygodniowych, czy nawet dwutygodniowych, warto liczyć się z takimi kosztami, o jakich powiedziałem, czyli w granicach 5000 zł. Taka przeciętna polska rodzina musi wydać na to, żeby pojechać na takie zwykłe wakacje w kraju. Nie mówię tu o wakacjach za granicą, bo wtedy te koszty są w granicach, podejrzewam, na dzień dzisiejszy 10 tysięcy złotych. Ktoś powie, ale zaraz, przecież jest od osoby 1100 zł, tak? Razy 4, no to jest 4400 na przykład, jeżeli weźmiemy takie wakacje za granicą. Ale ja tu, słuchajcie, chciałem zwrócić uwagę na to, że warto liczyć całkowite koszty, z jakimi musimy się liczyć, jeżeli mamy zamiar wyjechać na te wakacje. I teraz tak, słuchajcie, czy warto wydać taką sumę pieniędzy, a później zastanowimy się, ile faktycznie te wakacje mogą nas kosztować. Po uwzględnieniu, słuchajcie, wszystkich kosztów. No i dobra, od początku zacznijmy, czyli czy warto wydać na wakacje 5000 zł. Słuchajcie, to wszystko, odpowiedź nie jest łatwa. W mojej ocenie to zależy. Od czego to zależy? W mojej ocenie, słuchajcie, warto wydać takie pieniądze, ale po spełnieniu pewnych warunków. Jakie to są warunki? Można sobie przyjąć na przykład takie kryterium, że jeżeli mam odłożone na koncie oszczędnościowym około 50 tysięcy złotych, to jak najbardziej 1/10 z tego mogę przeznaczyć na te wymarzone wakacje, czyli około 5 tysięcy złotych. Natomiast jeżeli taka przeciętna rodzina na przykład ma 7 tysięcy czy 8 tysięcy złotych oszczędności i ma zamiar przeznaczyć te pieniądze na wakacje, czyli te 5 tysięcy złotych, i po przyjeździe z tych wakacji albo nie zostaje nic z tych oszczędności, albo zostaje tam 1000 czy 2, no to słuchajcie, robi się problem. W mojej ocenie no, nie jest to dobry wtedy pomysł. Dlaczego? Słuchajcie, dlatego, że no bo teraz tak, pojedziemy na te wakacje, no może taka czteroosobowa rodzina spędzi na przykład nad morzem, nad polskim morzem 7 dni, tak? I za to wszystko zapłacimy około 5000 zł. I teraz zobaczcie, jak to się ma do tej naszej ciężkiej pracy i do tych naszych, słuchajcie, oszczędności, skoro dana rodzina była w stanie odłożyć w ciągu 12 miesięcy około 5, 6 czy 7 tysięcy złotych, to w mojej ocenie zbyt ryzykownym jest przeznaczanie większości tych oszczędności na wymarzone wakacje. Ponieważ sytuacja jest teraz taka, jaka jest, mamy niepewne czasy, w każdej chwili możemy zostać zwolnieni z pracy. No i tutaj jest bardzo duże ryzyko tego, że stracimy ciągłość finansową, szczególnie jeżeli dana rodzina jeszcze ma jakieś zobowiązania finansowe wobec banków. Czyli mam tu na myśli, słuchajcie, kredyty. Jeżeli mam jakiś kredyt mieszkaniowy, no to jest naprawdę mocno ryzykowne postępowanie pojechać za wszystkie swoje oszczędności na takie wymarzone wakacje. Gdyż wrócimy z tych wakacji, a życie toczy się dalej. Czasami możemy wrócić z tych wakacji i okazuje się, że my już nie pracujemy albo zmniejszyły się te nasze dochody, więc tutaj uważam, że właśnie takim głównym kryterium, czy warto wydać na wakacje 5000 zł, czy nawet 10 tysięcy złotych, to tylko zależy od tego, jaką posiadamy poduszkę finansową. Jeżeli ta poduszka finansowa jest naprawdę duża, na przykład 50 tysięcy złotych, to jak najbardziej <laughs> można, to jest oczywiście moja subiektywna ocena, wydać tę 1/10 tych swoich oszczędności. Jak najbardziej, czemu nie? Ponieważ i tak nam zostaje jeszcze 45 tysięcy złotych. No, całkowicie w mojej ocenie już takim zachowaniem mocno nieodpowiedzialnym, szczególnie jeżeli mamy na przykład na utrzymaniu rodzinę, jest moment taki, że takie rozwiązanie, że my po prostu, żeby pojechać na te wakacje, to nie dość, że nie mamy żadnych oszczędności, to jeszcze bierzemy jakieś kredyty. No to to już jest naprawdę duży problem. Może być duży problem związany z tym, że możemy się stracić ciągłość finansową. A jak stracimy ciągłość finansową, to możemy na przykład przez to stracić, nie wiem, samochód czy nawet mieszkanie, jeżeli mamy na przykład na hipotekę daną nieruchomość. Także tutaj naprawdę są bardzo duże zagrożenia. Ale dobra, przejdźmy teraz do drugiego tematu, czyli skąd ja wziąłem, słuchajcie, aż te 5000 zł na przykład, które warto się liczyć z takimi kosztami, nawet nad polskim morzem, jeżeli chcemy wypoczywać. Taka 3-4 osobowa rodzina. No słuchajcie, no bo ktoś powie, ale dobra, no płacę na przykład 2200 za 7 dni, czy 2,5 tysiąca za 7 dni i pasuje. No ale zauważcie, że to nie są całkowite koszty tutaj tego urlopu, tak? Warto policzyć dojazd, tak, powrót. Tam na miejscu też pewnie gdzieś pojedziemy samochodem, także tutaj już jeden zbiornik paliwa nie wystarczy. Widzimy, jakie ceny są paliwa. Tutaj no, warto liczyć, w mojej ocenie około 500 zł na same koszty przejazdu, czyli koszty paliwa. Czyli zobaczcie, 2,5 tysiąca daliśmy, wykupiliśmy 7-dniowy pobyt gdzieś w jakimś domku, w jakimś pokoju. Do tego doliczmy 500 zł koszty paliwa, to już mamy 3000 zł. I teraz tak, no co pojedziemy, weźmiemy ze sobą 100 zł. No jest to raz, że nieodpowiedzialne, ponieważ jakby cokolwiek się stało w trasie, samochód może się popsuć, no to przecież musimy jakoś z tymi dziećmi wrócić do tego domu, tak? No jest, różne są sytuacje, czasami ten auto, no trzeba mieć troszkę pecha, no ale tego pecha możemy mieć, gdzieś tam się popsuje.
No i tutaj koszty holowania i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj warto przy sobie mieć przynajmniej, no nie wiem, na dzień dzisiejszy 2000 nawet może być mało. Czyli zobaczcie, 3000 zł przeznaczyliśmy tutaj na te koszty zakupu tych wczasów nad morzem i do tego dochodzi 2,5 tysiąca, 500 zł transport. No i te 2000 to minimum w mojej ocenie warto wziąć ze sobą. Zauważcie, że jeszcze dojdzie tam na pewno na miejscu klimatyczny, trzeba będzie opłacić. Jeżeli mamy pieska, to za tego pieska zaraz się okaże, że jest 30 czy 20 zł na dobę, tak? I takie różne dodatkowe koszty. Czasami sobie ktoś tam życzy, właściciel, na przykład za sprzątanie. Zawsze coś może się zdarzyć. Też bardzo często te parkingi nie są za darmo, tylko parkingi są płatne. No i warto się zliczyć z jakimiś dodatkowymi kosztami w granicach, no nie wiem, 200-500 zł, tak? Mówię tu o klimatycznym i różnych dziwnych opłatach. No ale do tego, słuchajcie, dochodzą co jeszcze? Pamiątki, tak? Do tego dochodzi jeszcze, słuchajcie, wyżywienie. Także tutaj te 5000 zł to zaczynam tak uważać, że to jest nawet za mało. Nawet za mało. Jeżeli weźmiemy do tego jakąś poduszkę taką bezpieczeństwa, żeby po prostu szczęśliwie wrócić do tego domu, nawet wtedy jak ten samochód nam się popsuje, no to warto mieć na przykład ze sobą nawet 7000 zł. Albo jeszcze inaczej, warto ze sobą mieć kartę kredytową i żeby po prostu na tym koncie gdzieś tam oszczędnościowym były jakieś środki, żeby można było w każdej chwili je wypłacić. Bo najczęściej tak jest, że my szacujemy jakieś, tu mnie coś straszy, szacujemy, słuchajcie, jakieś koszty, ale często te koszty są, ten limit jest, słuchajcie, ten budżet na wakacje jest przekraczany. Poza tym, no jak jadę na wakacje, to też nie mam zamiaru sobie żałować, tak? Warto coś tam zjeść, rybka i tak dalej, jakieś super gofry firmowe, nie? Duże, porządne takie, tak? Także tutaj, no, tak już sam zaczynam sobie sam odpowiadać na to pytanie, że 5000 na pewno to jest tak minimum, ale jeszcze, żeby na tym koncie pozostało z 2-3 tysiące, nie? Żeby można było w każdej chwili jakiejś awaryjnej po prostu z tego konta, z tych pieniążków tutaj wykorzystać te pieniądze, tak? Wtedy, kiedy będzie taka potrzeba. Czyli zobaczcie, że te całkowite koszty wakacji wcale nie są małe, w granicach od 5, tu już żeśmy sobie odpowiedzieli na te pytanie, do nawet 7000 zł. Teraz całkowicie sprawa się komplikuje, jeżeli wybieramy wakacje za granicą, jakieś tam siedmiodniowe, no to wtedy już niestety same opłaty to jest w granicach 6, 7, 8 tysięcy, wszystko zależy gdzie jedziemy, gdzie lecimy, czasami lecimy samolotem, tak, także tam już tych kosztów będzie znacznie więcej. Czyli ja tutaj, no warto mi się wydaje, że jeżeli całkowite tutaj koszty No, warto liczyć ponad 10 tysięcy, to na pewno, to na pewno, to na pewno, bo tutaj naprawdę różne mogą się zdarzyć sytuacje nieprzewidywalne. I zobaczcie, jeżeli my nie posiadamy na tym koncie żadnych oszczędności, no to naprawdę w chwili, gdy jeszcze w Polsce, to jakoś sobie poradzimy. Dojedziemy pociągiem, gdzieś samochód popsuty, zostawimy go u gospodarza, później będziemy myśleć na ten temat, jak ten samochód ściągnąć i tak dalej. Ktoś nam może z rodziny pomóc, możemy go scholować, więc tutaj nie ma problemu. Natomiast jak jedziemy już, słuchajcie, na zachód, <laughs> na zachód, <laughs> kiedyś się tak mówiło, na zachód, do innych, słuchajcie, krajów, no to za granicę, jeżeli jedziemy, no to jest, słuchajcie, naprawdę problem. Chodzi mi tu na przykład o holowanie samochodu z autostrady. Te koszty to już nie jest 500 czy 1000 zł, to jest już w tysiącach idzie, tak? Także warto zawsze mieć gotówkę przy sobie i najlepiej nie złotówki, tak, tylko walutę, na przykład euro, tak? No i tutaj się okazuje, że no naprawdę te koszty są bardzo duże i w mojej ocenie warto sobie uwzględnić właśnie taki współczynnik sobie obrać, tak, że 1 do 10, tak, mam 100 tysięcy na koncie, dobra, ja jedziemy w czasy za 10 tysięcy, bo jak coś, to i tak nam zostaje 90 tysięcy, jakbym stracił pracę, czy cokolwiek by się zdarzyło w tym życiu, nie? Tym bardziej właśnie, jeżeli mamy jakiś duży kredyt na kilka lat, na hipotekę, bo wtedy naprawdę no, banki nie wybaczają, tak? Tutaj zrobią nam jakieś wakacje, 2-3 miesiące ich ubłagamy, żeby nie płacić tej raty kredytu za mieszkanie, tych 700 czy 1000 zł, ale po 3 miesiącach kończy się zabawa, no i niestety wtedy no, już są duże problemy. Więc tutaj w mojej ocenie warto właśnie przeznaczyć 1/10 swoich oszczędności na wakacje. Zapraszam, słuchajcie, do subskrypcji, zapraszam do komentarzy, co wy na ten temat sądzicie, czy uważacie, że jest to dobry pomysł, czy uważacie, że jednak warto całkowicie wszystkie pieniądze przeznaczyć na wakacje i a co będzie, to będzie, tak? Jeżeli, słuchajcie, jest ktoś, nie ma ktoś rodziny i sam jedzie, to faktycznie może warto zaryzykować, bo jak coś, jak <laughs> jesteś osobą młodą, no to faktycznie nie ma sensu tam robić jakichś nie wiem jakich oszczędności, bo zawsze możemy się gdzieś tam przespać później u tych rodziców, tak? Zawsze gdzieś, no mamy tą opiekę jeszcze, nie? Ale jak już sami my jesteśmy rodzicami, to to wszystko się znacząco zmienia i się okazuje, że jakieś takie małe oszczędności, 2-3 tysiące, mogą się okazać naprawdę bardzo małymi oszczędnościami. W chwili na przykład, gdy, nie wiem, pojedziemy nad morze i tam się nam samochód popsuje i na przykład jest do wymiany sprzęgło, a to już kosztuje w granicach 1000 zł. I tutaj te 2000 to się robi naprawdę nieciekawa sprawa, nie? Tyle na dzisiaj. Zapraszam, słuchajcie, do komentarzy, do subskrypcji i do oglądania kolejnych odcinków. Na razie, cześć.